Czekasz z premierą, bo jeszcze nie jesteś gotowa. Dopracujesz zdjęcia, poprawisz logo, nauczysz się pisać lepsze opisy. A potem mija kolejny miesiąc. Bo wiesz co? Gotowość nie przyjdzie. To nie jest stacja końcowa, na którą w końcu kiedyś dojedziesz. To tylko perfekcjonizm, który mówi ci, że jak jeszcze trochę poczekasz, to w końcu będzie idealnie. Nie będzie. Pokaż to, co masz teraz. Ten produkt, ten zestaw i tą kolekcję. Bo lepiej pokazać coś niedoskonałego, niż przez lata nie pokazać nic. A potem patrzeć, jak ktoś inny robi coś, o czym ty tylko myślałaś. Twój produkt już teraz jest komuś potrzebny i nikomu nie przeszkadza to, że aktualnie nie ma on filtra z katalogu. Jeżeli robisz coś z serca, to właśnie to jest Twoją siłą, więc nie czekaj na magiczne. Teraz już jestem gotowa. Zacznij teraz właśnie z tym, co masz.